Witajcie w najnowszym odcinku ślubno-weselnym Amoreo. Z tej strony Martyna.
I z tej strony Gosia. Jesteśmy przekonane, że widzieliście już pierwszą część filmu poświęconego wyzwaniu, nazwijmy to What's in my bag, gdzie prezentowałam Wam, co warto zapakować w torbę, którą zabieracie na czyjś ślub i wesele.
Tym razem przyszła kolej na część drugą, w której zademonstrujemy Wam, co możecie włożyć do ślubnego koszyczka ratunkowego.
Ale zanim przejdziemy do tematu, to przypominamy oczywiście o subskrypcji naszego kanału i obserwowaniu nas na wszystkich naszych platformach społecznościowych.
Intro i zaczynamy. Myślę, że na wstępie bardzo warto byłoby zaznaczyć, że są w ogóle dwa rodzaje koszyczków ratunkowych na weselu. Są takie, które możecie włożyć do łazienki i zawrzeć tam absolutnie wszystko. I takie, gdzie na przykład jako zestaw ratunkowy dla gości, na przykład na kaca.
Na przykład na wejście, który mogą już dostać, żeby wiedzieć, co z nim zrobić po tym, jak wesele dobiegnie końca.
Zatem co? Myślę, że możemy zaczynać pokazywać Wam, co my tutaj dla Was przygotowałyśmy.
Zachęcam, Martyna, ruszaj, ruszaj pierwsza.
Ale może ty.
Dobrze, skoro ja, no to cóż, zacznijmy z grubej rury. Rajty! <laughs> Trochę przesadziłam być może z tym entuzjazmem, ale wy wiecie, jaki duży może być entuzjazm w momencie, w którym podrzecie rajstopy i nie macie żadnych na zmianę. Dlatego warto w tym koszyczku ratunkowym rajstopy, bądź jak to się mówi w niektórych częściach Polski, rajtuzy <laughs> włożyć i zamieścić w tym koszyczku ratunkowym, w tym koszyczku zmieścić, być może nie zamieścić. Troszkę się zaplątałam, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. To wszystko przez ten entuzjazm rajstopowy.
Ja myślę, że tutaj też warto od razu od samego początku dodać, że najlepiej skupić się na rozmiarach, myślę, od dwójki tak do czwórki, to są chyba takie najbardziej uniwersalne.
Największa jest szansa, że traficie w tak zwaną średnią.
Mhm. Najlepiej mieć z kilka opakowań, bo wiecie, rajstopy na wesele to lubią się drzeć. Tak jak ten pociąg.
Dobrze, Martyna, spokojnie, spokojnie. Jesteś, Martyna, nenufarem. Ten świst cię nie dotyczy. Jesteś nenufarem na powierzchni jeziora. Cicho tam, wytrącacie mnie z mojego zen. Spokojnie, prawda? Wszystko jest w porządku, jezioro jest niezmącone i również świst przemija. Pozostaje tylko wspaniały zefirek, a my możemy wracać do tematu.
Skoro jesteśmy już w temacie rajstop, to ja myślę, że od razu powinnam chwycić tak zwany Tak zwane rajstopy w sprayu. Bo wiecie, dziewczyny, czasami jak to jest. Zimą rajtuski można sobie fajnie założyć, ale latem to taki błysk i takie sztuczne rajstopy na nogach. Myślę, że to jest taki dobry pomysł.
Poza rajstopami w sprayu możecie też umieścić w koszyczku ratunkowym taki płynny balsam ze złotymi drobinkami. One są często te balsamy dodatkowo jeszcze brązujące i szczególnie w świetle lamp, które rozkłada na przykład wasz DJ czy wasz zespół, ta skóra wygląda przepięknie, jest tak fantastycznie rozświetlona.
No jeśli macie jeszcze do tego styl glamour, to będziecie fantastycznie błyszczeć.
<laughs> Będziecie rozświetlone po prostu.
Jeśli macie styl glamour, to będziecie po prostu fantastycznie błyszczeć. That's it.
A my ruszamy dalej, bo myślę, że o rajstopach w sprayu nie ma się co rozgadywać.
Tak.
Skoro aerozol, no to aerozol, prawda, nikt nie lubi, jak mu tam spod paszki pewne odory odchodzą bądź wychodzą. Nieważne co robią, jeśli są, to warto mieć dezodorant, żeby swoich gości, szczególnie tych spoconych gości, trochę podratować.
No to ja w takim razie, skoro mamy już piękne nogi, że tak powiem, świeży zapach <laughs> spod pachy, to teraz czas na dobre włosy, bo dziewczyny, nie oszukujmy się, taki świeży szampon, który sprawi, że wasze włosy będą świeższe, to jest czasami miód na nasze serce.
Świeże pachy.
Tym bardziej jak jest impreza bardzo dobra, zmoczą się wam, przetłuszczą, a robicie taki... I wasze włoski są odświeżone i wspaniałe.
Tylko pamiętajcie, żeby wmasować to sobie we włosy. O właśnie, tutaj Martyna zademonstruje. No i skoro przy włosach jesteśmy, no to z włosami polecimy dalej, bo mamy tutaj jeszcze kilka rzeczy do włosów. Ja spróbuję podejść do tego troszkę od strony pielęgnacyjnej. Jeśli macie problem na przykład z suchymi końcówkami, to możecie zastosować sobie taki olejek, dlatego warto dla swoich gości taki olejek, który wam ładnie te końcówki nawilży, umieścić.
No dobrze, no to skoro jeszcze jesteśmy przy temacie włosów, <laughs> to ja wyciągnę takie o malutkie dwie rzeczy, a mianowicie, co prawda mam tylko dwie wsówki, ale dziewczyny, wy doskonale to rozumiecie i wiecie, o co chodzi. Czasami jak jesteście u fryzjera, to macie tam pełno tych wsówek, macie pięknie polokowane włosy, spięte w przecudowne koki i nagle wam tam jakiś pstryk, jeden kosmek jak na złość wychodzi, to te wsówki bez wątpienia gości poratują.
Poratują też gości z długimi włosami i może nawet nie aż tak ekstrawaganckimi fryzurami gumki do włosów, ponieważ jak wiadomo zdarza się, że w tym tanecznym pędzie jest nam nagle gorąco, a włosów być może nie ma czym związać. Dlatego też takie gumki można znaleźć w koszyczkach ratunkowych i jeśli jesteście parą młodą, no to pamiętajcie, żeby trochę spróbować wejść w buty swoich gości i kompletując ten koszyczek ratunkowy pomyśleć, czego mogą potrzebować, w tym przypadku na przykład gumek do włosów.
To skoro mamy jeszcze temat fryzur, to ja oczywiście nie mogłam nie zabrać ze sobą prostownicy. Z tego względu, że jeśli zdecydujecie się na przykład na lokowane włosy, z jakichś przyczyn wasz fryzjer po prostu wam powie, że tak wyglądacie najładniej, a one w trakcie imprezy staną po prostu się proste. Może się tak zdarzyć. No i potem wiecie, jak to wygląda. Tu część jest prosta, tu część jest polokowana, więc prostownica absolutnie przyda się. Jeśli nie prostownica, to możecie też zawsze dołożyć lokówkę, no i przede wszystkim suszarkę, żeby był taki też komfort waszych gości w razie czego, gdyby coś tam z włosem się działo.
I kończąc już ostatecznie temat włosów, bo jak widzicie do niego przygotowałyśmy się na szóstkę z plusem, no to oczywiście w kwestii ekstrawaganckich i bardziej wyszukanych fryzur, o których mówiła Martyna, nad którymi trzeba troszkę więcej czasu poświęcić, no to mamy też lakier do włosów, który przyda się nie tylko do włosów, ale również na przykład na dziury w rajstopach, prawda?
No to teraz w takim razie ruchem konika szachowego lecimy do takich bardzo przydatnych rzeczy, które zdarzają się, ale oczywiście nie muszą. I ja sobie tutaj chwyciłam od razu niteczka z igłą. Dziewczyny, nie ma się co oszukiwać, czasami się po prostu tak zdarza, że coś nam się porwie albo najzwyczajniej w świecie, no ktoś nam coś niemiłego zrobi i no i wiecie, trzeba się ratować. Zatem szybka igła z niteczką i sprawa rozwiązana.
Tutaj pragnę zaznaczyć, że oczywiście jeśli mówimy o tym, że ktoś nam coś niemiłego zrobi, mamy na myśli działania takie jak na przykład nadepnięcie na stopę podczas tańca, co skutkuje rozerwaną rajstopą na przykład. <laughs>
No na przykład tak.
To skoro jesteśmy przy sytuacjach awaryjnych, no to wydaje mi się, że sytuacją awaryjną może być również naderwany paznokieć albo złamany paznokieć. Tym gorsza sytuacja, jeśli te paznokcie macie zrobione na przykład u kosmetyczki, czy u kogoś, kto się tymi paznokciami zajmuje, czy to jest żel, czy to jest hybryda. No i w przypadku takich utwardzaczy to jest to znacznie większy problem niż w przypadku paznokci naturalnych, dlatego też warto w koszyczku ratunkowym dla gości umieścić pilnik, co by w razie czego można sobie ten pazur przypiłować.
No to skoro jesteśmy w temacie paznokci, to oczywiście nie może też Zabraknąć zmywacza, bo nie ma nic gorszego jak po prostu odprysk na lakierze. Wtedy moim zdaniem lepiej czasami chyba sobie odpuścić i po prostu to zmyć.
W całości.
W całości, <laughs> tak. No chyba że Wam to nie przeszkadza, to oczywiście bawcie się, chodzi głównie o Wasz komfort. Może akurat zmywacz się przydać.
A jeśli zmywanie, no to również może być malowanie. Rzecz jasna, nie możemy przewidzieć, na jakie kolory paznokci zdecydują się <laughs> wszyscy przybyli na nasz ślub i wesele, ale możemy zrobić tyle, żeby zapewnić chociaż przezroczysty lakier do paznokci bądź jakąś odżywkę i to przydaje się również w przypadku dziur w rajstopie. <laughs>
Wszystko, żeby uratować rajstopy, zgadzam się. Kolejną rzeczą, którą ja sobie tutaj chwycę ze stołu, wiecie kobietki czasami jak to jest. Macie małe torebki, piękne sukienki i nagle zdarzy się, że przychodzą te trudne dni. Zatem pary młode, pamiętajcie, żeby zadbać o komfort kobiet i pamiętajcie, by włożyć do koszyczka takie rzeczy jak podpaski i tampony. Na wszelki wypadek.
Skoro rozmawiamy o komforcie osobistym, to myślę, że warto też umieścić w koszyczku ratunkowym leki przeciwbólowe, na przykład na ból głowy, na bóle miesiączkowe, może kogoś nagle rozboli brzuch, więc pamiętajcie o swoich gościach, bo nigdy nie wiadomo, co się może stać, więc takie podstawowe leki w swoim koszyczku umieśćcie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To skoro jesteśmy też przy takim komforcie, ja zabrałam też coś po prostu, co może nie do końca by Wam się zgadzało właśnie z koszyczkiem ratunkowym, aczkolwiek zdarzają się wszelkiego rodzaju obtarcia od butów, niech ktoś przez przypadek się przewróci i wtedy taki środek odkażający, myślę, że w takim koszyczku powinien się znaleźć.
Jak najbardziej. Do tego mogę jeszcze dodać, że skoro mamy leki, skoro mamy środek odkażający na obtarcia i na rany, to możecie również w swoim koszyczku ratunkowym umieścić plastry, no bo nigdy nic nie wiadomo, prawda? Grunt to nie dać się wyrolować, ale możecie rolować się sami. Szczególnie jeśli macie na przykład sierść swojego zwierzaka przybywając na ślub i wesele na ubraniu, albo jeśli macie czarną kreację bądź czarny garnitur i wszystko się do tejże kreacji, do tejże stylizacji przyczepia, dlatego rolować się, ale nie dać się wyrolować.
To ja w takim razie chwycę teraz coś bardzo nieoczywistego. Ale zdarza się przecież tak, że wasi goście nocują i są po prostu na drugi dzień na waszych poprawinach. I muszę wam o tym powiedzieć, ale wiecie, jak to jest. Faceci czasami jak sobie popiją, no to niestety chrapią. <laughs> Nie mówię oczywiście, że tylko faceci, bo i kobietom się zdarza. Natomiast warto byłoby, aby mieć takie zatyczki, co by noc przebiegła zdecydowanie w przyjemniejszej atmosferze.
I zdecydowanie spokojniej.
Zatem zatyczki do uszu odkładam.
Odkładasz, a ja biorę. Ponieważ zajęłaś się uszkami, to ja zajmę się oczkami ze względu na to, że mam bardzo osobisty stosunek do osób, które noszą soczewki kontaktowe, bo sama takowe noszę. I wiem, jak to jest, kiedy na przykład w lokalu klimatyzowanym siedzisz tuż pod tą klimatyzacją i dosłownie czujesz, jak ta soczewka wysycha ci na gałce ocznej. Nie ma niczego gorszego. Nie życzę czegoś takiego nawet mojemu najgorszemu wrogowi. Przepraszam, mówię o tym z widocznie zbyt dużą pasją, ale myśląc o gościach, którzy mają wrażliwe oczy albo noszą soczewki kontaktowe, umieśćcie tutaj krople do oczu. Ja tutaj mam jakąś wersję dla suchych i podrażnionych, czyli taka maksymalnie nawilżająca.
No to teraz przechodzimy z kolei do wesel, powiedzmy na wolnym powietrzu, w plenerze. Jeśli macie wesele latem, to bardzo duża ilość gości zdecyduje się po prostu siedzieć na zewnątrz. A jeśli zdecyduje siedzieć się na zewnątrz w 40-stopniowym upale, no to może być problem. Zatem warto mieć ze sobą coś takiego jak emulsję z filtrem przeciwsłonecznym, żeby oczywiście nie wyszli z waszego wesela niczym czerwone smoki.
Czerwone smoki.
A co?
Zawiało taką prawie że chińską legendą, chińskim folklorem.
Zdarzają się takie rzeczy.
Zdarzają się takie rzeczy, dlatego lepiej ich uniknąć. Zdarza się również na przykład dla pary młodej krzyczeć gorzko, gorzko, ale grunt, żeby to nam w ustach się gorzko nie zrobiło, dlatego warto w koszyczku ratunkowym umieścić gumę do żucia albo na przykład miętówki, żeby nie było nam gorzko.
Ja tu chwycę coś, co prawda schowało się. Puder transparentny, czyli coś, co fantastycznie wygładzi waszą twarz w momencie, kiedy zbyt mocno się świecicie, a chcecie wyglądać na zdjęciu przepięknie. Oczywiście może być to i puder, albo jeśli się zdecydujecie, na przykład bledki matujące, które kupicie za tak naprawdę niewielkie pieniądze. Dzięki temu będziecie odświeżone i przede wszystkim będziecie dobrze wychodzić na fotografiach.
Skoro koloryt cery jest już wyrównany i jest gotowość do zdjęć, no to oczywiście nie można zapomnieć o tym, żeby mieć nawilżone ręce, no bo kto chciałby mieć, Martyna, ręce suche niczym Sahara bądź rajd Dakar, prawda? I okoliczności jemu sprzyjające, dlatego my sobie tutaj rozcieramy, żeby takich rąk nie mieć, żeby takich rąk naszym najdroższym obserwatorom i obserwatorkom nie prezentować, a wy proszę pamiętajcie o tym, żeby umieścić krem do rąk w waszym koszyczku.
Ale to też wynika z tego, że żyjemy w czasach obecnie, jakich żyjemy. Mamy do czynienia po części z pandemią koronawirusa. Zatem od razu muszę Wam też naprostować, że zanim nałożycie ten krem, to jednak warto mieć taki środek odkażający, który jest obowiązkowy właściwie na chwilę obecną na każdych salach weselnych. W związku z tym możecie sobie ze spokojem to w razie czego też włożyć do koszyczka. A wiadomo, jeśli coś jest tutaj z alkoholem, no to wysuszają się rączki, więc ten krem jest tutaj w tym momencie konieczny. Zatem pamiętajcie o tym, aby przestrzegać pewnych restrykcji. No i co? No i się bawimy do białego rana, w zdrowiu.
Wszystkim amatorom biesiady przypominamy też, że ten płyn stosuje się na ręce, a nie doustnie. <laughs> Skoro znak czasów, który, jak wiecie, w pierwszej części tego filmu z torbą na wyjazd na czyjś ślub i wesele się pojawił, no to tutaj też znak czasów się pojawi, czyli maseczka, bo nigdy nie wiadomo, czy nie trzeba będzie gdzieś jechać, czy nie będzie jakiejś nie wiadomo jakiej ekstremalnej sytuacji, dlatego na wszelki wypadek tę maseczkę w koszyku umieszczamy.
Oczywiście przyda się więcej niż jedna, tak? To jest tylko i wyłącznie symbolicznie i poglądowo.
Oczywiście, to jest symbolicznie, prawda?
Ja natomiast chwycę też, o czym dość często się zapomina, będąc powiedzmy gościem, który przyjechał z daleka. Powiedzmy, że ty takim jesteś, spakowałaś się, wydaje ci się, że wszystko masz i nagle bęk, nie masz czym umyć zębów. Zatem fajnie, <laughs> fajnie jednak byłoby mieć jednak czyste ząbki.
O nie! <laughs>
Zatem parę takich szczoteczek do zębów też myślę, że w takim koszyczku mogłoby się znaleźć, by podratować gości w bardzo trudnej sytuacji.
A propos bardzo trudnych sytuacji, jestem zdziwiona, że nie pojawiło się to wcześniej, ale nie szkodzi. Warto też w koszyczku ratunkowym umieścić na przykład perfumy albo mgiełkę do ciała. My tutaj mamy mgiełkę. Martyna, chcesz trochę?
Dziękuję.
A, ależ to jest aromat. W każdym razie warto mgiełkę albo perfumy umieścić, żeby goście mogli się w danych momentach, szczególnie tych po zmęczeniu i po takim pulsowaniu, tym tańcem, tą energią parkietu odświeżyć.
To skoro się odświeżamy, <laughs> to pamiętajmy też o tym, że tutaj musimy zwrócić uwagę przede wszystkim na gości, którzy powiedzmy gdzieś tam zostają z nami po weselu i na przykład nocują w obiekcie, w którym ta impreza się odbywała. I chwycę tutaj od razu oczywiście coś, co warto stosować tylko jednokrotnie, tak? Wiem, że to nie jest coś, co stosujemy tak bardzo często na co dzień, ale opcja awaryjna, zgadza się, chusteczki do demakijażu, a co za tym idzie też właśnie w razie czego waciki, żeby taki makijaż można było po ślubie i weselu bez żadnego problemu zmyć.
Jest to tak zwana opcja awaryjna.
Wkładamy do koszyczka.
Zostały nam ostatnie dwie rzeczy, dlatego ja chwycę tę rzecz i powiem bez wycinania numeru. Czasem sobie nitkę od sukienki trzeba odciąć albo odciąć nitkę, za pomocą której będziecie coś zszywać bądź zaszywać. Nożyczki są praktyczne, często się o nich zapomina w koszyczkach ratunkowych, mam wrażenie.
A wierzcie mi, że zdarzają się takie sytuacje, że znam nawet taki przypadek, gdzie dziewczyna nożyczkami cięła porwaną długą sukienkę. Tak. <laughs> I nożyczki się wtedy fantastycznie sprawdziły, wyglądała dużo lepiej niż z dziurą, którą miała od obcasa do połowy sukienki.
Czyli warto po prostu je myć.
Warto, warto. Ja zatem chwycę ostatnią rzecz, która nam została, ostatnia, ale też nie mniej ważna. Słuchajcie, to już bardziej dla panów, aczkolwiek paniom być może też się przyda, słuchajcie. Na wszelki wypadek, gdyby któraś tam zauważyła, że coś jest niedociągnięte na przykład. Albo...
Albo gdyby któryś tam zauważył, że coś ma na szyi niedociągnięte. Na przykład. <laughs>
Dokładnie, i też możecie to włożyć.
Mamy nadzieję, że film był dla Was przydatny. Koniecznie dajcie nam znać, jeśli jesteście już po ślubie, co znalazło się w Waszych koszyczkach ratunkowych, a jeśli jesteście przed ślubem, to być może macie jeszcze pomysły na to, co można dodatkowo do tej naszej propozycji dołożyć.
Absolutnie dajcie nam znać w tym momencie w komentarzach, jeśli o czymś na przykład zapomniałyśmy. Pamiętajcie też, by nas subskrybować, wszystkie nasze media społecznościowe. A tymczasem dziękujemy i zapraszamy do następnego odcinka.
Do zobaczenia!